Siemano, ja jestem Szulca, to jest kolejny odcinek naszej serii Sześcienny Świat Minecrafta. W tym odcinku będziemy budować oczko wodne. Jak widzicie, tutaj zrobiłem już zarysy. I to będzie mniej więcej wyglądać. Będzie całe oczko obudowane kamieniem. Jest zrobione w kształcie takiego prawie okrągłego. Takie coś. I będzie głębokie na dwa. I w środku tego oczka będzie pewna tajemnicza rzecz, o której wam jeszcze nic nie powiem. Powiem wam później. Dobra, teraz robię cięcie. Dobra, jestem po cięciu. Od razu chciałem powiedzieć, że wszystko nagrywam. Dźwięk się po tym w czasie późniejszym, nie? Nie, nagrywam później niż obraz. Po prostu. Teraz wam tylko pokażę kawałek budowy. Jak to będzie wygląda. Tak to będzie mniej więcej. To będzie takie wejście do tego mojego oczka. Nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale dobra. A teraz chciałbym pokazać wam efekty, jak to już wszystko moje, to całe oczko wygląda. Tak się idzie, tam widzimy oddali mój domek. A tu jest oczko. Trochę głupio to wygląda, nie wiem, te schodki, ale cóż. Ja rozwaliłem. Sorry, takie tyk. <laughs> Nie działa. Trzeba brać pod wodą. Takie jak Madzia robiła w swoich filmikach. Mniej więcej, tak no. Trochę tak poprawię jeszcze. I wtedy... O, tutaj patrzcie. Tutaj jak mam tlen. <laughs> Fajnie wygląda. Dobra. Tylko zupełnie tylko, żeby jakoś to wyglądało. Dobra. To może tyle. Ja. A tam nie patrzcie, nie patrzcie w prawo tylko. No tam nie patrzcie, tam nie patrzcie. Dobra. Patrzcie, jak to wygląda z oddali. I w ogóle tak wygląda moje oświetlenie, że widok z moich okien, bo trochę go poprawiłem, żeby można było bezproblemowo wchodzić na okno. Według mnie to jest takie przydatne do pokazywania. I tam w oddali widzicie to moje oczko. Piękny widok, nie? A teraz się prześpimy. O, chciałem jeszcze wspomnieć, że ustawiłem sobie licznik śmierci, jak widzicie. Mam jedną śmierć, bo musiałem uruchomić licznik. Dobrze. Więc na razie. Czekajcie na następne odcinki.